W poprzednim odcinku. Paznokcie? Dobra, muszę teraz... Tego nie wiedział, że jak śpi, to ja przejmuję nad nim kontrolę. Moja! Ha, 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 ha. Wreszcie ja przejmę cały świat! Przejmę cały świat! Pora iść do rodzinki.pl. O! Widać, że świętują Halloween. Ciekawe, w co się bawią. Może rozwalę im ten dom. Znowu spowoduję burzę. Co tu zrobić? Mam pomysł. Dobra, jestem. Trafiłam tu, gdzie chciałam. Muszę być cicho. Zbiorę wszystkich ludzi, żeby zniszczyć świat. Znaczy, żeby władać światem. Ale muszę być bardzo cicho. Bo jak mnie dorwią, to będzie bardzo źle. A nie mogą właśnie mnie dorwać. Otworzę mu te drzwi. Otwarłam drzwi, dobra. Tu jest ta policjantka. To już koniec mojej przerwy. Halo! Halo, kim ty jesteś? Co ty? Pomagasz mu? Dobra. Dołączaj do mojej bandy! Banda. Dołączasz do mojej bandy, ksiądz! Banda. Banda. Ściągnij strój więzienny i się przebierz. Banda. Do bazy. Potrzebuję jeszcze jednej osoby. Przyda mi się ich siostra. Rozwaliła całą grę. Mam pomysł, co mogę zrobić. Wielki pomysł.
No co jest? A, bo zapomniałam powiedzieć zaklęcia. Jak to było? Żeby opęta... Nie, to prawie powiedziałam na wygnanie, by wygnało siostrę ich. Mam pomysł. Pójdę do Stonehenge. Tylko najpierw muszę... Opętam po prostu. Alakazam! Swinging Dam! Udało się. <laughs> Witajcie, rodzinko! Idę na podwóreczko. Siostrzenico, chodź! A mogę iść z wami? Nie. Muszę coś powiedzieć twojej siostrzenicy. Dobrze. To już idę, ciocia. O co chodzi? Nie jestem twoją ciocią. Przydasz mi się do jednej rzeczy. A! Ratunku! Tu jest ta wiedźma! Pomocy! Ała! Chodź tu! Ej, to była wiedźma! Szybko biegnijmy! Wszyscy na podwórko! Gdzie jest nasza siostra? Aż wywaliłem krzesło. Przyda nam się. Ciocia, psy! O, wo, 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 wo. Zniknęła! Nie ma jej! Została porwana. Tylko po co? Do czego jej jest potrzebna? Tylko ona pewnie zna odpowiedź. Ale możemy zrobić jedną rzecz. Jaką? Chodźmy do Stonehenge. Tylko gdzie to było? Gdzie jest Stonehenge? Stonehenge było w górach. Tam. To my tam pójdziemy.
Jeśli zdobędziecie, to wróćcie do domu. Potrzebujemy pomocy, ale ja nie mogę iść. Będzie źle, jeśli pójdę. Nie mogą mnie spotkać tamci, bo tam są przy bramach. Otwórzcie bramę, włamcie się, zróbcie coś, żeby uratować świat. Dobrze, chodźmy do gór. Co to jest? Aaa! O, znowu huragan jakiś! Znowu huragan! Aaaa! Ała! Jesteśmy w Stonehenge! Udało się? Ale nic tu nie ma. Chyba przeszliśmy jakoś przez tych ochroniarzy. O, ktoś tu idzie! Złodzieje! Chcą ukradnąć Stonehenge, które jest niestety puste od 1000 lat. Kim wy jesteście? Dzieci? Nie rozumiem. Czemu ty wyglądasz jak ja w mojej magicznej formie? Co? Ona zabrała ci moc. Przemień się. Ech, nie wiem, znam jedno zaklęcie, tylko nie wiem, czy ono się nada. Pomożesz mi? Przeczytaj tekst, tego tekst i zobacz, i zaśpiewamy. Ba, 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 ba. Przeczytałeś tekst? Tak. Śpiewajmy. Dobra. A głowa mnie boli! A! Co jest? Czemu zniknął?
Nie wiem. Śpiewajmy dalej. Co? Kto umiał tak, kto zna to zaklęcie? Przecież ja tylko umiem to zaklęcie śpiewać. To było najładniej jak... To było takie ładne, piękne. Ja tak nie umiem śpiewać. Ale przynajmniej działa to zaklęcie, jak ja to robię, ale to było tak idealnie. I mój ochroniarz zniknął, muszę tam biegnąć. Bracie, nie zadziałało. Stonehenge nadal jest puste. Szczęśliwa buźka! Co to za szczęśliwa buźka? Jak zrobimy coś dobrego, jak będziemy powoli ratować świat, to Stonehenge uratuje świat. To jest pierwsza szczęśliwa buźka do Stonehenge. Później będzie to działać i wtedy odprawimy zaklęcie. Tylko musimy uratować jeszcze bardziej świat. Tylko jak my to zrobimy? I żeby nikt nam tego nie zabrał. Chodź, weźmiemy to. Ehe. 2 godziny później. Zmęczyłeś. A myślisz, że ja nie? Wrócili, chodźcie. Co? Chodźmy. Cieszę się, że wam się udało. Nie udało nam się odnaleźć siostry. Co? Dlaczego? Stonehenge? Zapomniałem o nim od 1000 lat. Skąd macie szczęśliwą buźkę? Uratowaliście świat? Chyba tak. Zaśpiewaliśmy jedno, no, zaklęcie, tylko nie wiemy. Zaśpiewać jeszcze raz? Dobra, zobaczymy. Przeczytajmy jeszcze raz tekst. Ja też, bo nie pamiętam.
Sure, let's go. Do this.
Standing glowing like what you see. Fascinating, flawless, flowing, all eyes on me. Everybody's watching now, they open every door. 'Cause when you think you've seen it all, I'll give you so much more. I am the one who will be on time and don't underestimate. Miracles I will get the job done, you never gonna imitate. Sun emerald, sapphire, and diamond, Jupiter, Saturn,
Ej, to z domu rodzinki.pl! Szybko! Ej, wiedźma wróciła! A, moja głowa! Ech, nie da się wytrzymać! Ach, ach, ała, ech, nie da się tego słuchać! Ech. A jak mnie boli nadal od tego głowa, nadal mam to w głowie. Ech. Ech. Uciekam! Uciekła! Udało się! Szczęśliwa buźka! Znowu uratowaliście świat! Bo odpędziliście od Stonehenge wiedźmę! Zostało ostatnie i możecie odprawić... Będziemy mogli wszyscy odprawić zaklęcie, dzięki któremu pokonamy wiedźmę raz na zawsze. Tylko coś musicie zrobić. O, o! Co to jest? Ratujcie nas! Co to jest? Dinozaur i jednorożec? Czy kłoń jakiś? Co to jest? Przybyliśmy po Stonehenge. Jesteśmy obrońcami Stonehenge. Oddajcie Stonehenge! No właśnie! To jest nasze! Oddajcie nam to! Oddajcie! Eee! Ech, co robimy? Musimy nas uratować, to dostaniemy ostatnią buźkę! Nie mogą dostać ostatniej buźki! Zróbmy coś! Wymyśl! Nie wiem! Ech. Myślmy, co zrobimy.
Nie wiem. Oddajcie nam to, proszę. Nie! Chodź, po prostu stąd pójdziemy. Mhm. To było proste. Dostaniemy kolejną buźkę. Szczęśliwa buźka! Nie tak prędko! Oddaj nam tą szczęśliwą buźkę! Nie ma mowy, nie oddam wam mojej buźki! Oddawaj naszą buźkę! Nic mi nie możesz zrobić, nie jesteś potężna. Jesteś pewna?
Show must go on.
Nie zapomnieliśmy już tej piosenki.
Stunning, glowing, like what you see. Fascinating, flawless, glowing. All eyes on me. Everybody's watching now. They open every door. 'Cause when you
Ej, co się dzieje?
They open every door. 'Cause when you think you've seen it all,
Jestem!
I am the one that won't be on time and don't underestimate.
A! Co się dzieje? Czemu mnie tu przykuło? Nie możesz być taka!
Zróbmy coś! Ostatni raz zaśpiewać, żeby pokonać wiedźmę! Wszyscy! Wszyscy, którzy wystąpili, chyba prawie wszyscy, którzy wystąpili w rodzince.pl, są gotowi na to, żeby się pozbyć wiedźmy z rodzinki.pl. Co? Nie! Błagam was! Błagam! Pora na twój koniec! Wiedźma! Bye, bye!
Must go on. Let's do this. Stunning, glowing, like what you see. Fascinating, flawless, flowing. All eyes on me. Everybody's watching now. They open every door. 'Cause when you think you've seen it all,
Czemu to się ciągle obraca? He?
don't underestimate.
Ej, czemu to zniknęło? Pierwsze życzenie, żeby pokonać... Pierwsze życzenie rodzinki.pl. Wygnać wiedźmę. Drugie życzenie. Wygnać najdalej wiedźmę i niech nigdy nie wraca. Ostatnie życzenie. Niech wiedźma zniknie na zawsze. Proszę nie! Czy to jest mój koniec? Ugh! Błagam, żeby to nie był mój koniec. Proszę, Stonehenge, przepraszam wszystkich was za to, co robiłam zawsze. Błagam was, dajcie mi litość. Ugh!
Błagam. Nie. Dajcie mi jeszcze żyć, jeśli zaśpiewacie. Już obiecuję, już nie będę taka. Błagam, nie śpiewajcie już w całości całej piosenki. Bo to już mnie na serio wykończy. Stonehenge najpierw musiało życzenia wywołać, a teraz, jeśli zaśpiewacie tą piosenkę, to życzenia się spełnią. Przykro nam. Nie przykro! Nie żałujemy, że to zrobiliśmy. Tyle krzywd. Otworzyłaś portal. Tyle zrobiłaś złych rzeczy. Bardzo dużo złych rzeczy zawsze robiłaś. Wezwałaś ochronę do Stonehenge, a tak naprawdę nie potrzebowałaś tego, bo chciałaś naszą własną siostrę, chciałaś uwięzić ją gdzieś w zaświatach, chciałaś ją pokonać, żeby władać nad całym światem. Nie zgadzamy się na to, żebyś tu była i istniała. Znikaj na zawsze! Błagam! Proszę, nie!
Stunning, glowing, like what you see. Fascinating, flawless, glowing, all eyes on me. Everybody's watching now, they open every door. 'Cause when you think you've seen
Nie! Nie!
won't be undone, and don't underestimate. Where I come from, we get the job done, you never go imitate.
Nogi, bye bye. Au! Spadłam! Ciało, bye bye. A, co? Same włosy? Włosy, bye bye. Głowa? Bye bye. Nie! To koniec bajki o rodzince.pl. Rodzinka.pl, ich bajka była piękna.
Niektórym się podobała, niektórym nie. Czy kiedyś powróci rodzinka.pl? O tym się dowiecie sami. Jeśli wam się spodoba, będzie dużo wyświetleń, będą lajki, wszystko, subskrypcje, dużo subskrypcji. To będzie dalsza część o rodzince.pl. I rodzinka.pl znowu wróci, lecz czy wiedźma też wróci? Czy pojawi się nowe zło? Zobaczycie w następnej części, jeśli w ogóle będą miały, jeśli to będzie miało wyświetlenia, subskrypcje, lajki, to wtedy właśnie będzie dalsza część rodzinki.pl. Pożegnanie zamiast tylko nas. Wszyscy się żegnają. Rodzinka.pl.